No, trudny mecz był dzisiaj dla nas. Graliśmy no, może troszkę lepiej jak wcześniejsze nasze mecze, ale jednak jeszcze do naszej dobrej gry daleko. Jeszcze falujemy mocno, nie utrzymujemy wynik, jak prowadzimy. Natomiast jest też pozytywne momenty, w niektórych elementach gramy już lepiej. No, mam nadzieję, że teraz no, popracujemy troszkę nad naszymi błędami, co zrobiliśmy źle, zrobimy jakieś wnioski po tym meczu, no i dalej, bo teraz nie ma co się za długo tam patrzeć na, trzeba patrzeć od razu na następnego przeciwnika, bo te mecze są, teraz gramy często. No, mam nadzieję, że będzie coraz lepiej.
Podobno bardzo ci smakowało.
Bardzo mi miło za taki prezent, bardzo mi smakowało i nie tylko mi. Koledzy z Ukrainy przyjechali i też naprawdę byli, no, bardzo wszystkim smakowało, także <laughs> cieszę się, że dostałem znowu taki prezent. Dziękuję.